Dzień dobry, dzień dobry, cześć i czołem, witam się z wami niezwykle serdecznie, drodzy państwo. To jest pierwszy odcinek nowego sezonu Kopawryj on Tour. To dziś podejmiemy decyzję co do przyszłości naszego trenera, który to podróżuje po świecie, po Europie, szuka, kolekcjonuje nowych doświadczeń i przede wszystkim zbiera skalpy i zbiera i kolekcjonuje trofea na całym świecie. Drodzy Państwo, bywa w życiu tak, że jest pewien projekt w jakimś klubie realizowany bardzo długo. Jest zaufanie zarządu, jest zaufanie klubu, jest zaufanie kibiców, ale jednak lata mijają, a efektów brak. Nie ma bezpośredniego przełożenia na trofea, nie ma bezpośredniego przełożenia na zdominowanie jakiejś pozycji w lidze. A jednak, koniec końców, w tych największych klubach rozchodzi się o te srebrne talerze i garnki, które się wsadza do gabloty. AC Milan rozgoryczony, żąda nowego. Ale to nie z Milanem podpiszemy kontrakt. A z Arsenalem, drodzy Państwo, zakończyła się era Mikela Artety. Kanonierzy potrzebują kompletnie nowego pomysłu, dlatego po tym, gdy 7 czerwca 2027 roku Mikel Arteta został zwolniony przez zarząd kanonierów, zdecydowali się zaproponować kontrakt nieoczywistemu kandydatowi, który to w swojej historii miał okazję prowadzić warszawską Legię z sukcesami oraz Fenerbahce. Zobaczyli w nim potencjał na zrealizowanie nie tyle projektu długotrwałego, co przede wszystkim tego, że jest to trener nastawiony na realizację celów najprostszych, na zdobywanie trofeów. A trofeów Arsenal potrzebuje jak tlenu. Wymagania arcytrudne i będzie się można bardzo, ale to bardzo łatwo sparzyć. Ale podjąłem decyzję, że to już jest ten moment, w którym możemy rzucić się na jakąś europejską potęgę. Dlatego, drodzy Państwo, przytrzymujemy R1, podpisujemy kontrakt i przeprowadzamy się ze Stambułu do Londynu.
A warm welcome to you all. Without further delay, we are pleased to introduce your new manager.
Jestem bardzo ciekawy, drodzy Państwo, jak wy się na to zapatrujecie. Piszcie, bardzo was proszę, piszcie oczywiście w komentarzach, jak wy widzicie tą całą historię, tą całą przygodę dalej trenera Kopawryja. To jest bardzo istotne. Oficjalne oświadczenie klubu. Zarząd pragnie poinformować, że Tomasz Kopawryj obejmie prowadzenie naszego zespołu. Drodzy Państwo, przesymulujemy po prostu dla absolutnej formalności. Otrzymaliśmy informację od Martina Odegaarda, który, jak sami widzicie, nadal wobec tego w Arsenalu jest.
Przesymulujmy ten sezon do końca. Zacznijmy nowe porządki. Od 1 lipca. A tych porządków będzie dużo. I ja muszę od razu powiedzieć, że ja po prostu chcę zastać ten klub w takim stanie, w jakim zostaniemy zastani, więc nie będę teraz tutaj robił jakichś większych rotacji, tylko po prostu rozpoczniemy nowy sezon. Trzecie miejsce w lidze, odpadnięcie w szóstej rundzie FA Cup, Pep Guardiola zwolniony z Manchesteru City i powracający do Bayernu. No nie no, tu jakaś katastrofa. Absolutnie fatalny ten sezon i w sobie rozumiem, dlaczego w końcu Mikel Arteta poleciał. A my oczywiście teraz dopiero rozpoczynamy pełnoprawnie ten nowy sezon i od razu muszę powiedzieć, kibice kanonierów, nastawcie się, że tu będzie mnóstwo trudnych decyzji. Nastawcie się na to, że będzie dużo jakichś dziwnych kaprysów. I mam do nich prawo. Mam do nich prawo. Wjeżdżamy i będą nowe porządki. Nie na Mokotowie, a w Londynie. Murawa jest gotowa na nową nieugiętą walkę o chwałę. Zastosuj nową strategię, wykorzystaj ją do napędzenia dawnej pasji. Odciśnij swoje piętno na tej pięknej grze. Mamy trzy nowe wiadomości. Mamy też 1 lipca. Mamy wiadomość od Dawida Rai, od João Cancelo, od Martina Odegaarda. Słuchajcie, zobaczmy to. Zobaczmy to, co zastajemy w Arsenalu. Skład wyjściowy. Leandro Trossard. Victorio... O, chwila, chcecie mi powiedzieć, że w Arsenalu brakuje dobrego lewego skrzydłowego? Znam takiego jednego gościa. Leandro Trossard, Vittorio Keres, Bukayo Saka, Declan Rice, Zubimendi, Odegaard, Riccardo Calafiori, Eder Militao, Mosquera, João Cancelo i David Raya. Na ławce rezerwowych Noni Madueke, Mikel Merino, Eberechi Eze, Martinelli, Havertz, jakiś junior, albo no nie, no tak to wygląda, Bow z Norwegii, 20-latek mający 82 punkty overalla, Kepa Arrizabalaga, Ethan Nwaneri, Norgard, Gabriel Jesus, Milos Kerkez, co ty tu chłopie robisz w ogóle? Co jest grane? Milos Kerkez, Nelson, Hein, Ratiu, Oleksandr Zinchenko, Vieira, Kuba Kiwior, Wade, Kabia, Diomande, Jelcz i jeszcze Frimpong. Co jest grane? Dlaczego ktoś miał tutaj jakiś ambitny plan ukraść boki obrony Liverpoolowi? No ale dobrze, no ja pragnę przypomnieć, my zastaliśmy ten stan rzeczy, tak jak to tutaj wygląda. Tu jest Diomande.
W tej wersji historii Kuba Kiwior cały czas jest obecny w Arsenalu. Słuchajcie, może... Nie wiem, czy będziemy pisać tę historię na nowo. Ja muszę zobaczyć jeszcze, jak to wygląda. A właśnie, czekajcie, bo zaraz się może okazać tak, że jak my przesymulujemy o jeden dzień, to się może okazać, że tutaj komuś już ten kontrakt przeskoczy, że ktoś już ten kontrakt rozwiąże z klubem. Nasz budżet transferowy to jest
Down to the maximum pressure.
251 milionów euro.
Maximum effort.
Started from the bottom, now we here, nie?
Something so flawless and precious.
Patrzcie, ile pieniędzy mamy.
They gon' learn about my legend like Nikola Tesla.
Oczywiście nie w kieszeni, tylko na transfery.
They wrote me off, I wrote a new book when hope was lost.
Ale i tak super opcja. Słuchajcie, teraz oficjalnie rozpoczynamy porządki w drużynie.
I know what it took. I overcame all the odds. Never put me in a box. I am relentless, I will not stop.
Zapoznajmy się. Jakieś spotkanko
Follow the scent, I am a fox. Came from the bottom and now I'm on top.
zapoznawcze, jeżeli chodzi o ekipę kanonierów.
Nobody's taking my spot.
Zacznijmy od sprzedaży i bądźmy bez litości. Kepa Arrizabalaga żegnam.
I'm ready for this, I've been dreaming.
Zmiennikiem będzie Karl Hein.
This will give everything meaning.
Conor Wade.
I've been counting it down.
Powaitujesz to ty jeszcze na nowy klub.
Here and now.
Oleksandr Zinchenko. Żegnam. Riccardo Calafiori. Riccardo Calafioriego to ja w ogóle bym jednak przywrócił na pozycję środkowego obrońcy.
Ready for this, I've been dreaming.
Wydaje mi się, że tutaj te jego warunki zdecydowanie bardziej temu będą odpowiadać.
This will give everything meaning. I'll do whatever it takes. This diamond is never gonna break.
Miloš Kerkez, no to jest dla mnie ogromne zaskoczenie. Eder Militao jest dla mnie równie sporym zaskoczeniem.
Unbreakable, this is a bond.
Posypał się ten blok defensywny, tak fantastycznie funkcjonujący na przestrzeni tego sezonu Arsenalu, ze względu na to, że pozbyli się swoich dwóch filarów, Gabriela i Saliby.
You witness the legend is born. Created a storm. Light it up when I perform. Shining bright in every place that I win.
No i tak to wszystko się posypało, drodzy Państwo.
Leave a legacy, believe this perfect timing. Look up to the sky, the stars are aligning.
Sprzedajmy też Kubę Kiwiora.
They tried and they failed, but no, you ain't never gonna break this diamond.
Usman Diomande, no wygląda nieźle. Jan Carlo Simic to chyba nie jest ten level, chociaż aha, on dopiero dołączył do naszego zespołu, to okej, no dobra, to dodajmy go sobie do wypożyczeń. Finn Jeltsch wykazuje wielki potencjał, wiemy, znamy tego zawodnika. Prawa obrona, jest tutaj Andrzej Ratiu i w tym momencie jest João Cancelo. João Cancelo na listę transferową, jest tutaj Jeremy Frimpong.
Tried and they failed and they tried and they failed, but no, you ain't never gonna break this greatness.
Nie mam pojęcia, co on tutaj robi, ale jest. Środek obrony, a raczej środek pola. Christian Norgaard. Dodajemy na listę transferową. Declan Rice może zostać. Martin Zubimendi również. Martin Odegaard, Mikel Merino, Amund Boe, Mikel Merino.
For this I've been dreaming. This will give everything meaning. Counting it down, bring it here and now.
Wystawiamy na sprzedaż Mikela Merino. Jak mają być porządki, to mają być porządki. Eberechi Eze, Fabio Vieira, Reiss Nelson.
I'm ready for this, I've been dreaming. This will give everything meaning.
Też żegnamy tego zawodnika, który jest w Arsenalu od 2016 roku, ale my nie przyszliśmy tutaj, żeby się jakoś specjalnie rozczulać.
I'll do whatever it takes. This diamond is never gonna break.
Gabriel Martinelli, żegnamy. Ismael Kabia, żegnamy. Bukayo Saka zostaje. Noni Madueke, jak się godzi na rolę rotacyjną, to niech tutaj zostaje. A z drugiej strony, chociaż Nwaneriego, ja już wolałbym tutaj Nwanerim grać niż Nonim Madueke. No i teraz pozycja napastnika.
Jest Gabriel Jesus, jest Kai Havertz i jest Viktor Gyökeres. Pewnie Gyökeres akurat tutaj w tym uniwersum się spisuje dużo lepiej niż w rzeczywistości. Natomiast jeżeli chodzi o tę ekipę, to ja bym raczej sprzedał Kaja Havertza. Można zostawić Gabriela, albo i wiecie co? Niech leci też i Gabriel Jesus. Niech leci też i Gabriel Jesus. No i w tym momencie pragnę zrealizować swój pierwszy transfer, jeżeli chodzi o ten klub. Mamy wyczyszczoną kompletnie listę życzeń, ale spokojnie, ja akurat nazwisko tego zawodnika, którego chcę kupić, no nie, nie chodzi mi koniecznie tutaj o Antoniego Kozubala, a z drugiej strony Ej, chwila, Antoniemu Kozubalowi tutaj kontrakt wygasa. Dobra, to nie ma co marnować takiej okazji, więc spróbujmy skorzystać z tej okazji i zakontraktować Antoniego Kozubala z Lecha Poznań, aczkolwiek nie o niego mi tutaj konkretnie chodziło. Chodziło mi o, oczywiście, drodzy Państwo, Kerema Aktürkoğlu. To jest kot. To jest chłop, który pokazał, na jak wiele go stać. Ja go chcę. Ja go chcę. To jest mój żołnierz. On musi być w tej drużynie. Kerem Aktürkoğlu to jest must have w nowych kanonierach Tomasza Kopawryja, więc od razu wjeżdżamy. I jeżeli chodzi o Fenerbahce, my się lubimy, ale tak nie bez przesady, więc zaproponujmy najpierw 40 milionów euro. Oni chcą Ricardo Calafioriego w zamian. Słuchajcie, ja mam propozycję dla was i ona się może wam spodobać. Możemy wam zarzucić Kubę Kiwiora. Co byście powiedzieli? Kuba Kiwior i 20 baniek za Kerema Aktürkoğlu i my jesteśmy wtedy zadowoleni. A wy jesteście zadowoleni? Nie są zadowoleni z Kuby Kiwiora. Okej, w porządku. A jeżeli zaproponujemy wam jakiegoś innego zawodnika, Fina Jelcza. Oj, widzę, że tutaj w ogóle zarząd bardzo jest na mnie cięty, jeżeli chodzi o Fenerbahce. Chyba nie są do końca zadowoleni z tego, że wystawiłem ich. A znaczy ja ich nie wystawiłem w ogóle. To no po prostu tak bywa, nie? A João Cancelo. Co powiecie na João Cancelo? Słuchajcie, João Cancelo może grać na lewej stronie, może grać na prawej stronie. Rozumiem, że wy jesteście niezadowoleni z aktualnej formy Rubena Vinagre. W porządku, João Cancelo może grać na jednej i na drugiej. Ja wam daję teraz João Cancelo i daję wam João Cancelo i daję wam 17 milionów. Co powiecie na to? Taka jest moja propozycja teraz dla was. Jak wy się na to zapatrujecie? Muszą to jeszcze przemyśleć. Okej, wziąłem ich z zaskoczenia. Nie byli przygotowani na taki scenariusz. Drodzy Państwo, my też nie byliśmy przygotowani na taki scenariusz. Bo tu się dzieją rzeczy. Tu się dzieją naprawdę rzeczy. Ja myślę, że w ogóle delikatne trzęsienie ziemi w tej drużynie się przyda. Jeżeli ona nie działała, to z jakiegoś powodu ewidentnie nie działała. Możemy już wznowić negocjacje z Fenerbahce, tak? Nie, jeszcze nie.
Mamy oferty za Jeremiego Frimponga. Dlaczego? W sensie ja go nie chcę sprzedawać, więc mi akurat ten Jeremy Frimpong tutaj odpowiada. Więc zostawmy tego Jeremiego Frimponga. Właśnie, możemy spróbować też przedłużyć kontrakty, prawda? Więc przejdźmy sobie do przedłużenia kontraktów i zobaczmy. Dawid Raja. Możemy przedłużyć kontrakt? Możemy przedłużyć kontrakt. Więc przedłużmy kontrakt. Proszę bardzo, odstępne. Nie no, chłopie, gdzie ty mi tu? Z klauzulą odstępnego. Rola w zespole kluczowy. Proszę bardzo. Cieszą mnie postępy. Tak jest, mnie również. Przedłużmy sobie tę umowę o... Dobra, 2 lata w sumie brzmią sensownie. Zignorujmy tę klauzulę odstępnego i teraz zaproponujemy ci 150 tysięcy euro tygodniowo. Myślę, że to są pieniądze, za które da się wyżyć w Londynie. Tak mi się przynajmniej wydaje. Raja się też zgadza, Rai się też tak wydaje, więc przedłużony ten kontrakt z tym zawodnikiem. Mamy to. Oleksandr Zinchenko tu nie chcemy przedłużać, Kuba Kiwior nie przedłużamy, João Cancelo nie przedłużamy, Andrei Ratiu możemy przedłużyć, ale on na razie nie chce prowadzić negocjacji. Okej, rozumiem. Declan Rice, fajnie by było jednak przedłużyć ten kontrakt. Nie możemy na razie. Martin Odegaard z kapitanem możemy przedłużyć. No i pięknie przedłużamy. Mamy to elegancko. Mikel Merino, ja nie widzę tego zawodnika w swoim składzie, więc nie przedłużamy umowy. Ktoś jeszcze tutaj? Okej, wyżej wspomniana dwójeczka Kai Havertz i Gabriel Jesus. Oni obaj są na liście transferowej, więc żegnam. I teraz możemy sobie przejść kilka dni do przodu. No nie mam zamiaru w ogóle tam podejmować jakichkolwiek negocjacji z AC Milanem w sprawie transferu Dawida Rai. Dlaczego wy w ogóle mi ofertujecie jakieś pieniądze za tego gościa? Ja go nie sprzedam. Nie. Żegnam. Do widzenia. Finito. Incantatem. Zgodzili się. Ej, zgodzili się na tą ofertę. Chcą João Cancelo i 17 milionów za Kerema Aktürkoğlu, więc może jednak jakieś tam chody mamy u tego Fenerbahce cały czas. A ten João Cancelo do Fenerbahce to w ogóle też pasuje, jak znalazł. Więc proszę bardzo, akceptujemy taką ofertę i teraz trzeba po prostu udać się na negocjacje bezpośrednio z naszym nowym lewoskrzydłowym, z naszym nowym nabytkiem. Proponujemy mu rolę kluczową, bo dokładnie na coś takiego liczymy. Podpisujemy umowę, długi kontrakt, 3 lata chcesz? Słuchaj, 4 lata, już się tutaj nie bawmy. 4-letni kontrakt Aktürkoğlu, my się znamy, jesteś ogarnięty gościu i sensowne wymagania też tutaj stawiasz finansowe, więc proszę bardzo, po prostu proponujemy taką delikatną konterkę, akceptujemy i drodzy Państwo, odpalamy szampana. Pierwszy transfer, jak to bywa często, zabraliśmy z sobą kogoś, z kim nam się fantastycznie pracowało.
Tym samym, no, ograbiliśmy trochę Fenerbahce z ich największego gwiazdora, ale żeby nie było, nie zostawiamy ich na lodzie. Dajemy im zawodnika, który wzmocni ich blok defensywny, który zastąpi jednego Portugalczyka drugim Portugalczykiem, a my zyskujemy kogoś, kto ma być receptą, ma być remedium na bolączki na lewej stronie. Kerem Aktürkoğlu to będzie nasz agent do zadań specjalnych. Zapłaciliśmy za niego zaledwie 18 milionów euro i pozbyliśmy się, brzydko mówiąc, problemu, jakim jest João Cancelo, więc wydaje mi się, że to jest pod każdym możliwym względem po prostu profit. Natomiast nie podoba mi się numer, jaki tutaj uzyskał Kerem Aktürkoğlu, więc ja po prostu ten numer tutaj zmienię natychmiast. Gabriel Jesus w moim składzie się nie mieści, więc numer 9 Kerem Aktürkoğlu otrzyma dokładnie tak, jak miał w Fenerbahce. Taki numer będzie miał i tutaj. Jeżeli chodzi o ten rozwój, ok, ja rozumiem, że ty osiągnąłeś teoretycznie swój szczyt, ale oni cię nie znają, synu. Oni cię znają, my cię znamy. My wiemy, że ty tutaj jak załapiesz właściwe obroty, jak wejdziesz na te najlepsze, to już ła, nie będzie co zbierać. Więc Kerem Aktürkoğlu, bardzo mnie cieszy to, że udało się nam tego zawodnika zakontraktować. No i właśnie, możemy wobec tego już, myślę, poczynić jakieś zmiany, jeżeli chodzi o ten zespół, także pod kątem szeroko pojętego składu, bo mamy tutaj kilka pozycji, no właśnie, które się troszeczkę kłócą, bo taki Eberechi Eze, no to ciężko będzie tego Eberechiego Eze de facto tutaj zmieścić, no chyba że na ławce rezerwowych faktycznie by był. Chodzi mi o to, że tutaj mamy pozycję dla jednego defensywnego pomocnika, a i Martin Zubimendi i Declan Rice taką rolę spełniają i oczywiście Martin Odegaard. I teraz pytanie, czy któregoś z nich jesteśmy w stanie definitywnie przerobić na jakąś pozycję? Zajrzyjmy raz jeszcze do tego raportu dotyczącego naszej drużyny. No i tak, mamy dwóch defensywnych pomocników i to jest dwóch defensywnych pomocników, którzy są tutaj od pierwszej do ostatniej minuty. Słuchajcie, no to może, zobaczmy. Martin Zubimendi, przerobienie na środkowego pomocnika, czy to ma jakkolwiek... 2 tygodnie, okej. U Rice'a będzie ciężej. U Declana Rice'a 29, słuchajcie, to też nie jest źle. To też nie jest źle, tym bardziej, że nie mamy jeszcze zatrudnionych w ogóle tam trenerów, więc nie ma tragedii. Nie ma tragedii, naprawdę nie ma tragedii. Przejdźmy dalej, drodzy Państwo, czekamy na jakieś mocarne uderzenie transferowe. Czy ktoś się tutaj zgłosi? Otrzymaliśmy ofertę za Martina Zubimendiego od Tottenhamu. No, ktoś tam ewidentnie się mocno w głowę uderzył, jak wstawał dzisiaj rano. Kuba Kiwior, ma pan pewnie swoje powody, żeby wystawiać mnie na sprzedaż, ale chciałem powiedzieć, że będzie mi po prostu przykro. O Jezus Maria, Kuba, przestań!
To nic osobistego, tylko po prostu, wiesz, znajdziemy ci klub, w którym będziesz grał, w którym będziesz regularnie występował i będzie idealnie. I wszyscy będą zadowoleni. Prawda? Prawda? Mamy oferty, czekaliśmy i może się doczekaliśmy. Manchester United, no nie, ja rozumiem, okej, no nie będziemy tutaj jakby polemizować, ale Mikel Merino, ofertowany Atalancie Bergamo, to już jest całkiem sensowna opcja. Z jakiegoś sobie tylko znanego powodu aktualnie Bayern Monachium nam ofertuje taką, no ciekawą propozycję za Edera Militao. Powiem wam tak, będzie duży młyn, jeżeli chodzi o te transfery w Arsenalu. To na pewno, że będzie duży młyn, ale my musimy też udowodnić na przekór wszystkim, że Arsenal jednak potrafi sprzedawać zawodników, bo no nie potrafi. To jest jeden z najgorzej sprzedających klubów chyba w takiej topowej Premier League w ogóle. O, zajebiście! Zgłosił się po typowego Baska klub z kraju Basków, ale ja nie mam zamiaru... No nie, no jeszcze Liverpool tutaj po Fina Jelcza też to odrzucamy. Ja nie mam zamiaru tutaj jakoś specjalnie naginać się do tego. Antoni Kozubal. Nie udało się nam tam dogadać tych negocjacji wstępnie. Okej. Mamy te... O, i to jest oferta, która mi bardziej odpowiada, czyli oferta wypożyczenia do Aston Villa. Natomiast ty pewnie, chłopie, dostałeś taką tygodniówkę, że przegadanie z tobą tej tygodniówki, okej, dobra, nie aż taka tragiczna, ale mimo wszystko przegadanie z tobą tej tygodniówki jest sensowne przy wypożyczeniu do ekipy Rubena Amorima, pragnę przypomnieć. Oleksandr Zinchenko do Eintrachtu Frankfurt, jeżeli zrobimy im delikatną konterkę, to może się nie obrażą, a będziemy mieli po prostu dzięki temu czyste ręce i po prostu sensowny transfer przeprowadzony, więc proszę bardzo, przesymulujmy te kilka dni do przodu i będziemy musieli wrócić chyba po tego Antoniego Kozubala. Chociażby ze względu na to, że uważam, że mimo wszystko jest to sensowny piłkarz. I nie twierdzę, że go kupimy tutaj po to, żeby grał od pierwszej do ostatniej minuty, ale kupimy go po to, żeby go wypożyczyć i żeby był uwzględniony w takiej dalszej perspektywie. Więc Antoni Kozubal, zaproponujmy 20 milionów euro. Dobra, dawajcie dla jaj. Robimy to. Gabriel Jesus w Ekstraklasie. Co jest grane? Robimy wymianę 1 do 1. My wam dajemy Gabriela Jesusa, wy nam dajecie Antoniego Kozubala. Co wy na to? Dobra, może być delikatny procent od sprzedaży, ale ja widzę, że wy jesteście dogadani na to. Robimy 4% od sprzedaży. Gabriel Jesus za Antoniego Kozubala. Okej, ja muszę to zobaczyć po prostu. Ja muszę być świadkiem tej transakcji. Ja chcę zobaczyć <laughs> Gabriela Jesusa łupiącego w Ekstraklasie. Niesamowite. To teraz jeszcze zaproponujmy sam, nie wiem w sumie jaką pensję Kozubalowi. Zacznijmy od takiej, jeżeli oni się tam obrażą, to trochę lipa, ale sama oferta pod postacią właśnie zakontraktowania Gabriela Jesusa mnie już mocno zbiła z tropu.
Czy możemy przedłużyć umowę teraz z Ratiu? Nie. A z Declanem Rice'em? Na razie też nie. Dobra, ja będę cierpliwy. Będę cierpliwy i będę czekał. Przejdźmy do transferów i do zakładki transferowej, bo otrzymaliśmy tych propozycji transferowych całe mnóstwo. Kai Havertz tym razem miałby zasilić szeregi Nottingham Forest. No i to już jest sensowniejsza oferta, jeżeli tam kraj Basków się niekoniecznie na to zdecydował. Bournemouth, zgłaszające się po Fina Jelcza. To jest dokładnie to, na co czekaliśmy. Na taką ofertę czekaliśmy. Więc tylko renegocjujemy tutaj tygodnióweczkę, żeby się podzielić elegancko 50-50 albo nawet tam 55 na 45 i jesteśmy elegancko dogadani. Ofertę Manchester United odrzucamy. Simic tutaj jest dogadywany teoretycznie z Aston Villą. Zobaczymy, jak to pójdzie z West Hamem. Gabriel Jesus. Ja wstrzymam się trochę, bo ja chcę zobaczyć, czy dojdzie do skutku tamten transfer pod postacią Antoniego Kozubala. Mikel Merino dogadany na 31 milionów. Bayern Monachium chce nam zapłacić 100 milionów za Edera Militao, ale ja nie chcę go sprzedawać. Nelson za 13 milionów do Leeds United. Możemy to zaakceptować. Oleksandr Zinchenko do Celticu Glasgow. Możemy to zaakceptować. Gabriel Martinelli do Tottenhamu. Odrzucamy mimo wszystko. No i teraz ten Gabriel Jesus. Na razie na wstrzymanie tutaj bierzemy, bo ja jestem ciekawy, jak się rozwinie sytuacja Antonio Kozubalowa. Obawiam się, że może się nie rozwinąć i że nie dojdzie do porozumienia pomiędzy Arsenalem a... Co jest? Chłop wygląda jak Wiktor Jokeres. To jest Jan Carlos Simic, który udaje się na dwuletnie wypożyczenie do Aston Villa. W porządku. Otrzymano ofertę za Kepę Arrizabalagę. No i pięknie. Kepę Arrizabalagę też z chęcią sprzedam. Odprowadzę go pod drzwi nawet z największą przyjemnością, ale zanim to zrobię, czy Lech Poznań będzie w stanie jakkolwiek przekonać Gabriela Jesusa? Wydaje mi się, że to jest mimo wszystko scenariusz odklejony, ale może jednak nie. Reiss Nelson. Ekspresowa zmiana z jednego klubu Premier League do drugiego, do Leeds United się przeniósł. Tutaj jest także kontroferta ze strony Fulham za Kepę. Mamy ofertę Fenerbahce. Chce Amunda Boe Fenerbahce. Kurde, co wy tak szastacie pieniążkami teraz? Wygrałem wam tytuł mistrzowski i Puchar Turcji i nagle widzę, że ktoś tutaj obrósł w piórka. Opuszcza klub zawodnik do zadań specjalnych, napastnik do zadań specjalnych, czyli Mikel Merino. Za 32 miliony euro zamienia Arsenal na Atalantę Bergamo. Oleksandr Zinchenko za 10 milionów zamienia Arsenal na Celtic.
A Finn Jeltsch udaje się na dwuletnie wypożyczenie do Bournemouth. Czy mamy jeszcze jakiś sensacyjny zwrot akcji? Mamy informację taką, że Riccardo Calafiori został przerobiony definitywnie na środkowego obrońcę i zyskał dzięki temu jeden punkt overalla więcej. Natomiast my... A, czekajcie, to ja tu czekam na rozwój spraw Antonio Kozubalowy, a ja po prostu muszę teraz zaakceptować kontrakt z Antonim Kozubal. Antoni Kozubal dołącza do Arsenalu, bo na zasadzie wymiany bezpośrednio 1 do 1 oddaliśmy do Lecha Poznań Gabriela Jezusa. Słuchajcie, to jest hit. To jest absolutnie hit. Czegoś takiego obstawiam, że tutaj nie widzieliście. Czy jest to najlepszy deal? Pewnie nie. Czy jest to memiczny deal? Pewnie tak. Ja już tutaj... <laughs> No nie mogę. Nie mogę po prostu. Musimy wpisać. Jezus... Jest. Gabriel Jesus. Lech Poznań normalnie 17 tysięcy zarabia i już tam zaraz Lech jeszcze zrobi na tym jakiś mega profit, bo go odsprzeda po prostu od razu do Olympiku Lyon. No nie zdziwiłbym się, <laughs> jak to wygląda. Gabriel Jesus w Poznaniu. Słuchajcie, ja życzę sobie i wam i wszystkim, żeby kluby z Ekstraklasy faktycznie mogły sobie pozwolić na takie transakcje jak to. A co do transakcji, no to jak już mamy tego Antoniego Kozubala, to ja bym zaproponował... Kurczę, szkoda, że jeszcze nie ma opcji proponowania wypożyczenia, ale właśnie, ja bym chciał tego Antoniego Kozubala teraz zaproponować komuś do wypożyczenia. A tak, no to... Tak, no to się nie da. No i widzicie, i to tak nie fajnie. Martin Zubimendi, tu Declan. A Declan, z tobą możemy w końcu przedłużyć tę umowę? Nie możemy. No dobra, ja to rozumiem. Ja to rozumiem i ja to respektuję. Słuchajcie, Gabriel Martinelli, w sumie ja odrzuciłem tamtą ofertę transferową za niego, no ale to po prostu kwestia tego, że zgłosił się po niego Tottenham. No mimo wszystko nie chcemy go sprzedawać do Kogutów, prawda? Jak sami widzicie, tych sprzedaży to jest tutaj całe mnóstwo, a jeszcze trochę ich będzie. Robimy czystki w tym Arsenalu, zdecydowanie, i mamy zamiar wydać pieniądze później, które zarobiliśmy, na sensowne wzmocnienia. Martin Zubimendi otrzyma tutaj dodatkową wytyczną, zmieniony już definitywnie na środkowego pomocnika. My otrzymaliśmy ofertę za Kubę Kiwiora od Aston Villa, więc zostałby w Anglii Kuba Kiwior, a nie przeniósł się do Portugalii, tak jak to miało miejsce w prawdziwości. Ofertę za Kepa Arrizabalagę także akceptujemy. Na razie jeden jedyny transfer dokonany przez nas to był Kerem Aktürkoğlu. No w sumie to nieprawda, bo przecież jest jeszcze Antoni Kozubal, ale gdzieś tam zniknął i nie jest tam w jakiś sposób prezentowany. Dlaczego? Nie wiem. Gabriel Martinelli i to jest propozycja, na którą czekaliśmy. Bayern Monachium z ofertą całkiem sensowną za 26-letniego Brazylijczyka.